Siema wszystkim, nazywam się Duszkipl, a ze mną jest...
W H T X.
No, a dzisiaj będziemy niego reklamować serwer. No mam na razie tu fle, ale będę, jak po tym filmiku już będę mieć tutaj, wiecie, mm, admina. I w ogóle to jest, to jest serwer Hamachi czy nie, bo zapomniałem.
Hamachi.
No Hamachi.
Na razie Hamachi.
Później będzie bez Hamachi. Zrobimy jeszcze dużo sieci do tego Hamachi, żeby dużo graczy wbiło.
I na razie to jest taki mały jakiś serwer.
No, no, no właśnie, administracja na razie dopiero co zrobiliśmy ten spawn, wiecie, zasady, nie przeklinać,
No to znaczy, to nie są jeszcze wszystkie zasady, no bo kolega...
nie proś o O P I T P, graj zgodnie ze zasadami, no. Y, już jakiś baran, weź mu zabierz w ogóle,
Dobra, zaraz po tym filmiku zabiorę jakiś.
no nie widać, o, nie widać trochę jak piszę, mam w ogóle, zabrał mi choć,
No i tutaj na razie jest taki dom adminów, tu będzie, i narat, i T P.
będą tu chyba jeszcze działki, na pewno.
No tu będą działki, no to będzie powiększone. Na razie to jest taki survival, ale będzie więcej.
No. Ej, weź mi się zabierz nim, daj mu mutę w ogóle, daj nim mutę. Daj nim, daj na, daj na ter, Teromona tekst i na Hundermata.
Ale później bana. Ale nie pisz teraz nic, nie?
Co? No.
Dałem ci rangę, ale nie pisz, nie pisz, żeby nie wiedzieli, nie? No dobra, no to to jest na razie taki span tutaj.
No, ba, no taki, no może będzie jeszcze ulepszony trochę.
Mały na razie.
Hmm, mało na pokażę wam wszystkie pluginy, ale będzie jeszcze więcej, jedenaście, wiem, trochę głupio. No i w ogóle, yy, będzie więcej, tak z pięćdziesiąt jeden pluginów, sam nie wiem. No i,
Dużo będzie na sto procent.
no i będzie
Zobaczymy, jakie znajdziemy, żeby było jakieś fajne, żeby...
No i jeszcze co tam na górze jest, bo zapomniałem. No nie jest to, może już kończymy ten filmik.
No, no bo nie ma już o czym na razie mówić. Najwyżej jak coś się zmieni na serwerze, nowa mapka może będzie, to znowu nakręcimy.
No i tu na czerwieno... No to już dalej, no to już kończymy, tam nie wiem co to jest.
No kończ, kończ.
No to żegnam wszystkich w następnym odcinku. Wiem, same reklamy i niedługo będzie jakaś seria normalna. Na razie.